Siemanko, witam.
Jestem Kasia.
Cześć i czołem, kluski z rosołem. To był ciężki weekend. Tak, ciężko jest być influencerem. Ja się w pełni zgadzam z Wersow. Wersow miała rację. Ona zawsze ma rację. Powiem wam tak. Przychodzę na ten festiwal ekipy i widzę tego ziomeczka, tego, co go wywalili za biegunkę. I sobie myślę tak, o nie, skoro on tu jest, to jest to spoiler, on pewnie to wygrał. I to jest spoiler. I ja go widziałam w tej strefie, gdzie tylko my tam mogliśmy wchodzić. I mówię, nie. Ale tak chwilę tam siedzę, patrzę i tam było bardzo dużo ludzi z tego twoje 5 minut. I mówię, ty, są nawet ludzie, którzy odpadli już dawno temu. To może to, że on tu jest, to wcale nie jest spoiler. No i tam się potem okazało, że byli wszyscy. Ja mówię, dobra, uff. Chwilę tam z nimi pogadałam. Pogadałam z Bychem, z Malwiną, właśnie z Kubą, z Jurkiem, z Kasią. Mówię, jesteście moimi faworytami, nie spierdolcie tego. Oni powiedzieli, nic nie możemy zdradzić, nic nie możemy powiedzieć. Ja mówię, bardzo dobrze, ja nie chcę nic słuchać. Z kim najlepiej mi się gadało? Chyba najdłużej gadałam z Kasią, bardzo sympatyczna. Chodzę na festiwalu, w porównaniu z tym, co było w tamtym roku, to uważam, że strefa content była dużo lepiej zrobiona i to jedyny pozytyw, jaki mi przychodzi w porównaniu z poprzednim rokiem, tak szczerze. Było dużo mniej ludzi. Tauron Arena była chyba w połowie tylko wypełniona. Organizacyjnie był totalny chaos. Totalny chaos. Jakby gdzieś mnie nie chcieli wpuścić, a ja gdzieś musiałam iść, bo tam miałam przejść, to tu mnie nie chcieli, a tu mnie ten chcieli, a tu coś tam, coś tam. Od 0 do 10 na ile? Powiedziałabym, że 6, bo pierwszy dzień podrywała mnie Faustyna swoim ubiorem i to było duży plus. Duży plus to był. Nie wiem, czy widzieliście, jak Fausty była ubrana na swój koncert. A mówię, wow. Musiałam sobie przypomnieć, że Remek stoi koło mnie, nie? Mrugnij dwa razy, jak Fritz zapłacił. Absolutnie nie. Byłam tam zupełnie za darmo. O, przepraszam. Od wczoraj nie ma ze mną kontaktu. Jak odpakowałam Tamagotchi, od wczoraj z tym chodzę i cały czas go karmię, głaszczę, sprzątam wszystko. Wybrałam sobie kraba o imieniu Tom. A zjedz jeszcze ciasto. Chcecie zobaczyć kraba? Tak, to jest krab Tom. To jest mój krab.
Czemu nie możesz?
Mimo jakość streama na YouTubie jest o wiele lepsza niż na innych platformach. Ciekawe stwierdzenie, ale ktoś też pytał, czemu jest stream na YouTubie. Już Ci, drogi widzu, pokazuję. Wchodzimy w analizę, wchodzimy w zarobki i widzimy zarobki. $2200 za ostatni miesiąc. Z tego za reklamy mamy, no powiedzmy $57. $57 z reklam za miesiąc. Idziemy na YouTube, idziemy w analitykę, idziemy w revenue i mamy tutaj tak, pu, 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 rzeczy, z których zarabiam, nie, nie, nie. I tutaj idziemy w live. I przypominam, zrobiliśmy dwa streamy na YouTubie. Dwa. I z reklam mamy 330 zł. Za dwa streamy. Versus $50 Za miesiąc na Twitchu. Rozumiecie? Więc jest spora różnica. I też właśnie słyszałam o tym, że niby ma być jakieś spotkanie z partnerami na Twitchu. Ja takiego zaproszenia nie otrzymałam. Nie dostałam takiego zaproszenia. Bo wiesz co, Wiko, na TikToku nie umiem sprawdzić, ile zarobiłam. Nie wiem, gdzie są pieniądze na TikToku. <laughs> Widzę, że ludzie wysyłają te gifciki, nie? I tak dalej, ale nie mam pojęcia ile zarabiam. Na Kiku też jeszcze nie wiem, ile zarabiam, bo dopiero dostałam partnera. Chcę zobaczyć. Mam 7 aktywnych subskrypcji i to jest $40, czyli 140 zł. No, zawsze coś, nie? Ale wracając do tematu. Słyszałam o tym spotkaniu i jest plotka. Plotka wygląda tak, że podobno ludzie, którzy streamowali kiedyś na Twitchu, ale przeszli na Kika i są teraz dużymi streamerami na Kiku, że Twitch chce ich ściągnąć z powrotem, im płacąc. Rozumiecie? Jeżeli ta plotka okaże się prawdą, to będziemy odpalać multistreama, ale chyba bez jednej platformy. No bo co to ma być? Twitch aktualnie nam, takim streamerom, którzy nie zostawili tej platformy i streamują tu cały czas, nie poszli na Kika, nie dał nic, a wręcz obcina cały czas nasze zarobki i reklamy, więc trochę to takie niesprawiedliwe. To jak przypowieść o tym, o synu marnotrawnym, że wziął jeden syn, poszedł, roztrwonił majątek, a gospodarz go i tak witał z otwartymi rękami, dał mu płaszcz i wszystko, a ten syn, co został z ojcem i był mu wierny i pomagał mu przez te wszystkie lata, figę dostał, figę. Aby sprawdzić zarobki na TikTok Live, należy przejść do ustawień, następnie do salda. No dobra. Dobra, mam 500 zł. Dobra, to możemy zapisać, żeby przekalkulować sobie to. Za 43 tysiące tych diamencików dostałam 530 zł. Czyli jeżeli 43 tysiące to 500 zł, to 1000 diamencików to x, 1000 razy 5, 3, 1, 0, 0, 0 podzielić na 43 349. Za 1000 diamencików ja dostaję 12 zł. A jak to wygląda z waszej strony cenowo? Ile widz płaci za 1000 diamencików? TikTok bierze 70%. To grubo. 83 zł za 1000 monet. A jak się monety mają w stosunku do diamentów? Bo ja mam wszystko w diamencikach, nie mam w monetach. Jedna moneta, jeden diament. Okej, czyli to jest tak samo, dobra.
Siema, czy możesz powiedzieć dłuższy tekst?
About what? Just pick a topic and I'll try to give you some text. Ty, dobre. Ty, ale w sumie nie wiem, czy to tak dobrze, że można sobie zrobić mojego bota. A jak zejdziesz, to kto cię zastąpi? A no właśnie, ale że w ogóle będzie możliwość zastąpienia mnie mną. Czy to nie jest źle? Ciekawe, ciekawe to jest. W takim razie myślę, że urodziliśmy się w tak cudownych czasach, że jest duża szansa, że zostanę z wami już na zawsze. Przekonwertują moją twarz, mój głos do internetu, do AI. AI będzie się za mnie poruszać. Ma dużo materiału źródłowego, z którego może czerpać i się uczyć. Przerażające? No mega przerażające to jest. Czy myślę, że mężczyźni są W Polsce? Wydaje mi się, że są niektórzy mężczyźni, którzy będą dyskryminowani i są niektóre kobiety, które są dyskryminowane. Nie da się tak powiedzieć, że wszyscy mężczyźni są dyskryminowani. A wiek emerytalny? No ale wiesz, to dobra, no to wiek emerytalny uważam, że jest niesprawiedliwy i uważam, że obowiązkowy pobór do wojska tylko dla mężczyzn jest niesprawiedliwy. To są dwie rzeczy, z którymi się zgadzam. Ale na przykład ten problem z tym, żeby dzieci częściej trafiają pod opiekę matek niż rodziców, mimo że matek niż ojców, mimo że ojcowie się starają o prawa, dotyczy wąskiej grupy, w sensie, że to się rzadziej zdarza po prostu, więc to dotyczy trochę wszystkich. Mówisz trochę głupoty, bo pracuję w kancelarii. Dzieci, żeby nie poszły do matki, to ta matka musiałaby być narkomanką albo poważnym przestępcą. Jest duża dyskryminacja ojców i to głównie z tytułu, że żony mszczą się i zakładają do ojców jakieś wyimaginowane sprawy o znęcanie. Mówisz o konkretnej grupie osób. Nie mówisz o wszystkich mężczyznach, tylko konkretnie o ojcach dzieci, którzy się rozwodzą. To nie dotyczy każdego mężczyzny w Polsce. Rozumiesz? A obowiązkowy pobór do wojska już tak. I wiek emerytalny też. Więc dlatego ja mówię, że są sprawy, które dotyczą wszystkich mężczyzn i takie, które dotyczą części mężczyzn. I ja po to poruszyłam ten wątek, bo mówię, że to dotyczy części mężczyzn. Każdy mężczyzna może stanąć przed rozwodem. <laughs> Ale nie każdy mężczyzna będzie się rozwodził. A propos wieku emerytalnego, to tutaj w Holandii wiek emerytalny to 67 i jakoś każdy Holender do tego wieku i nie narzeka, a każdy Polak napierdziela na to. Nie, ale my też nie dyskutujemy o wysokości wieku emerytalnego, czy on jest za niski, czy za wysoki. Rozmawiamy o dyskryminacji względem ludzi w stosunku do tego, jakiej płci są. Bo to, że jako kobieta masz niższy wiek emerytalny, a jako mężczyzna masz wyższy, jest różnicą spowodowaną z tego powodu, czy masz penis, czy nie. Więc to jest dyskryminacja ze względu na płeć. To jest temat rzeka, tutaj każdą sprawę trzeba rozpatrzeć osobno. Też się z tym trochę zgadzam. Znaczy w kwestii rozwodów tak. Trzeba było każdą sprawę osobno rozpatrywać, no nie? Że nie da się tak wrzucić stereotypowo wszystkiego do jednego wora, bo każda sprawa tutaj będzie inna. Każdy będzie miał inny stosunek z dzieckiem, dziecko będzie miało inne swoje preferencje. Także ja rozumiem. Natomiast kwestia wieku emerytalnego wydaje mi się, że nie jest, nie, że nie jest dyskusyjną kwestią. Ile ludzi, tyle opinii. Są wyjątki i zdarza się, że sędzia mimo dowodów i to twardych był niesprawiedliwy dla matki. No takich przykładów, że sąd postanowił gdzieś niesprawiedliwie postąpić, no jest wiele, no to też są ludzie, no nie? Oni na jakiejś bazie, na bazie litery prawa albo czegoś podejmują decyzję. Miejmy tylko nadzieję, że podejmują te decyzje zgodnie z tym, żeby jak najlepszy był interes dla dziecka, nie? Co sądzisz o wczorajszym bombardowaniu na irańskie placówki wzbogacające uran? Podjęłam ten temat głębszej analizie i po zaznajomieniu się z materiałami z różnych źródeł dochodzę do jednoznacznego wniosku, że nie znam się na tym.
Nie mam pojęcia, o co tam chodzi. Wzbogacony uran jest szczęśliwszy od tego niewzbogaconego? Na pewno! Jakbyś ty był wzbogacony, to też byś był szczęśliwszy, gdybyś był niewzbogacony. Mój algorytm TikToka, zamiast mi podpowiadać jakieś mega mądre treści ludzi, którzy tłumaczą te konflikty międzynarodowe i tak dalej, podpowiada mi jedynie jakieś TikToki, gdzie chłop gra na saksofonie, ludzie jedzą kolację, a nad nimi pociski latają w dwie strony. Mega dziwne. Jakieś mam TikToki odnośnie tego, że Gen Z na World War 3, nie? I tam jest, że czas na selfie i że ludzie, wiecie, że niepoważnie podchodzą do wojny i tak dalej, ale wydaje mi się, że bardzo ciężko jest w mediach społecznościowych znaleźć poważne podejście do tego tematu.
Świętej Ani. Dekoracje, które tutaj widzicie w bieli i w pudrowym różu, uważam, że stworzyły bardzo dziewczęcy klimat.
Czy wy to widzicie? Tą ściankę? Biel i pudrowy róż. To jest komunia.
Nie mogło zabraknąć strefy zabaw i relaksu. Place zabaw dmuchane uważam, że będą idealną przestrzenią.
Nie jeden, dwa dmuchane zamki. Dwa zamki dmuchane.
Na dzisiejszej uroczystości mamy 100 osób.
100 osób na komunii. Ludzie tyle na wesela nie zapraszają.
Nie mogło zabraknąć tutaj dla nich atrakcji, a mowa tutaj o tajskich lodach.
Tajskie lody na żywo.
A jeśli ktoś nie lubi słodkości, to mamy przygotowane stoły sushi.
Stół sushi. Stół sushi.
A to wszystko będzie w akompaniamencie skrzypiec, na których zagra Otylia Czochańska i to właśnie jej muzyka będzie słyszalna podczas spożywania posiłków.
Skrzypce do posiłku. Niektórzy z Was mogą to porównać do swoich komunii. Moja komunia odbywała się w domu. Przyszło chyba z 20 osób. Mama gotowała obiad w kuchni. Tata robił drineczki. A naszą strefą zabaw dla dzieci był ogródek i stara niedopompowana piłka. Mega mocna komunia. Chcecie zobaczyć moją wymarzoną suknię ślubną, której nigdy nie założę? No popatrzcie na to. Ja kocham perły, a to jest perłowa sukienka. No czemu jej nie założysz? Bo ja nie chcę ślubu. Nie chcę ślubu. Po prostu. Nie planuję ślubu. Ale myślę, żeby troszeczkę nagiąć zasady i zrobić engagement party, na które ubiorę się w suknię ślubną. <laughs> Takie wiecie, to nie ślub, tylko taka impreza. A jeszcze pokombinujemy. Remek dzisiaj oświadczył? No nie, dlatego jeszcze nie ma co planować, nie? Dobra drama, jak oceniasz garnitur Ryziego? Widziałam, że ludzie się spinają o to. Ja w ogóle, ja jestem zakochana w tym obrazie. Rezi, ta jego narzeczona, ślub, Chorwacja, nad morzem, znajomi, kameralne grono. Piękne, piękne to było. I w ogóle nie zwróciłam uwagi na jego garnitur. Widziałam tylko ich miłość do siebie, ich szczęście w danym momencie. Bo stwierdziłam, że to jest takie piękne. O, a widzieliście tą okładkę Sabriny Carpenter? Jak wam się podoba? Ta okładka, gdzie ona klęczy i ją jeszcze mężczyzna za włosy. Dla mnie ciekawa okładka, więc muszę ją na Google znaleźć. Tak wygląda grafika. Mega slay imo. Nie wiem, mi jakoś się to zdjęcie podoba po prostu. Może coś jej upadło? Tak, jej coś upadło, a ten pan próbuje pomóc jej wstać, ale Nie zdążyła mu podać ręki i on jej pomaga wstać za włosy. Tak, a ona się podtrzymuje jego nogi, żeby nie upaść, dokładnie. Upadły jej przekonania. Z Remkiem też tak długopisy podnosicie? Właśnie nie, Liber, bo wiesz co? U nas wszystkie długopisy są niewidzialne. Jak je raz upuścisz, to już go nie znajdziesz. Więc nie ma co szukać. A właśnie! Przyszła dostawa! Skoro jesteśmy na wszystkich platformach, mam 10 w takim razie nowych, jeszcze nie zarezerwowanych dla nikogo. 10 nowych, niewidzialnych długopisów do sprzedania. Jeden długopis kosztuje 10 zł. Są niewidzialne. Po dyszce, po dyszce. Dycha za jeden. Tak, to te legendarne długopisy właśnie wróciły, ale mam tylko 10. Czy ktoś się decyduje?
Ja czekam, jak komuś się będzie nudzić i będziesz musiała się UOKiK-owi tłumaczyć, czemu wprowadzasz konsumentów w błąd z Didi.
A gdzie wprowadziłam konsumentów w błąd? Mówię, że sprzedaję niewidzialny długopis z niewidzialnym tuszem, z niewidzialnym paragonem. Where problem? Słucham, niewidzialne 10 zł? Nie, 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 ja przyjmuję widzialne pieniądze. A odprowadzasz VAT? Niewidzialny? Możecie mnie zgłosić do skarbówki, wszystko mam rozliczone. Nie dorwię ciebie. Nigdy. Jestem osobą, która płaciła większe podatki niż musiała, bo się bałam urzędu podatkowego. Rozumiecie? Poza tym ja jestem na ty z paniami z urzędu skarbowego, one bardzo mnie lubią. One wiedzą, że jak mi się zapomina zapłacić podatku, to że ja jak do mnie zadzwonią, to ja zapłacę. I tak, i krzyczą na mnie, że płacę za dużo podatków, bo muszę płacić dokładną kwotę, bo mi się później nie zgadza i muszą mnie odsyłać. Więc panie mnie bardzo lubią, my się lubimy, jesteśmy mega piepsi. Ja się boję komornika. Nigdy w życiu nie miałam ani komornika, ani zajęcia jakiejś kwoty na koncie. Ej, pamiętacie, jak w tamtym miesiącu mówiłam wam, że zapłaciłam jakieś chore podatki? W tym miesiącu zapłaciłam 1000 złotych podatku. Za cały maj nie zarobiłam praktycznie nic. <laughs> Życie streamera to najbardziej stabilna robota ever. Polecam każdemu. A za co tyle? Ja co miesiąc kaktus lód płacę podatki. Wygląda to w ten sposób, że jeżeli przychodzi do mnie firma i firma mi mówi tak: chcemy, żebyś powiedziała, że nasz pilot do klimatyzacji jest najlepszym pilotem do klimatyzacji. I tak się składa, że mam tego pilota albo tą klimatyzację. Oni mi nie zapłacili, więc zakrywam ich nazwę. I ja mówię, dobrze, zrobię to, ale musicie mi dać 10 tysięcy złotych. Oni mówią, pewnie damy ci 10 tysięcy złotych. No i oni mi dają te 10 tysięcy złotych i ja wystawiam im fakturę i oni płacą mi nie 10 tysięcy, ale 12 300 złotych. Dlaczego? Bo doliczam VAT. I ja później, na koniec miesiąca, biorę te 12,5 tysiąca złotych i 2,5 tysiąca złotych muszę zapłacić z dopiskiem to jest na VAT. To proszę odliczyć do VAT-u. A potem z tego 10 tysięcy złotych muszę zapłacić 8,5%, czyli 850 złotych i tam piszę to jest PIT i to rozliczam jako PIT. Tak działają podatki. Czyli generalnie ja chcę 10 tysięcy, dostaję 12, a zostaje mi 9. Zajebiście. <laughs> Ale tak to działa. <laughs> Idź na etat i nie płacz, ale ja nie płaczę. Etat ma na pewno swoje plusy. Na pewno jest większa stabilność zatrudnienia i stabilność zarobku. Możesz bardziej zaplanować, na co chcesz wydać pieniądze, albo jak będziesz sobie chciał oszczędzać, odkładać czy inwestować. To jest na pewno lepsze na etacie i na umowie.
Co byś zrobił, gdybyś zobaczył, że ktoś na czacie hejtuje Hadesa?
Mamy na to sprawdzone sposoby.
Nie ruszaj, nie ruszaj się, grzecznie, grzecznie.
No dobra, ale nie można ukrywać, że Hades nie miał najlepszej serii w meczu G2 vs The Mongols i odpadli z Majora. Chociaż na koniec to już też Snax osiadł na laurach, to prawda. Hades jakby... Oni jakby grali w czwórkę, no. Ty się nie znasz. A wiesz, co jeszcze ci powiem? W piłce nożnej wiem, co to spalony. No. I ci to udowodnię. Tłumaczę. Na czerwono są ludziki drużyny atakującej, na niebiesko są obrońcy. Linię spalonego wyznacza linia ostatniego obrońcy. Tam chyba jego, może być jego łokcia, jego ręki, głowę, coś tam, coś tam, nie? Tą linię spalonego wyznacza ta ostatnia osoba, ostatni obrońca. I teraz, kiedy ten spalony jest? Kiedy zawodnik 1 poda do zawodnika 2 piłkę, ale zawodnik 2 będzie się znajdował za tą linią, czyli tu. Jak tu nastąpi podanie, to jest spalony.
No i zjebalas, bo nie ostatni obrońca, tylko przedostatni zawodnik drużyny przeciwnej, mały niuans, ale czasami ma znaczenie.
Ależ oczywiście, Liber, uwzględniłam, że to jest ostatni obrońca, ponieważ tutaj stoi jeszcze bramkarz, więc jest to przedostatni zawodnik z drużyny, który wyznacza tę linię. Ponieważ jeżeli bramkarz byłby tutaj, to linia przedostatniego zawodnika byłaby tu, a nie tu, bo to nie od bramkarza. Nie, nie, nie.